Siemano ziomeczki, jestem Zaxi i w dzisiejszym odcinku i dzisiaj w odcinku zagramy sobie Minecrafta na naszym świecie Survival. Więc tak, co dzisiaj y, mamy zamiar zrobić? Ja dzisiaj miałabym zamiar zrobić wbić level, trochę poenchantować nasze itemki. Em, Nie pytajcie się jednej rzeczy, dlaczego mam takiego skina, po prostu nie, nie zmieniam, tylko że nie chce mi się załadować ten mój prawdziwy, dlatego zrobiłem takiego. To jest mega przypadkowy skinek, e, taki po prostu, taki po prostu miałem, więc taki sobie wziąłem. Nie wiem, to możemy dać tu, bo jaki chcę mieć, mieć porządek w tym, więc... Dobra, posegregujmy troszkę itemeczki na sam początek. Strzały sobie zostawię, szczerze. Strzały są przydatne bardzo, więc sobie zostawię. Em, dobra, jeszcze to mamy do włożenia. Mhm. Tak, no to dobra, jak już odkładam, to tu odłożę. Okej, tutaj mamy diamenciki nasze piękne, odłożymy. Przepalimy sobie żelazo. Serio? A. Naprawdę? Musiałem grubego takim sposobem wyjaśnić, serio? Szczerze mi się nie chciało, ale okej. Okay. Zobaczymy, na jaki poziom będziemy mieli enchanty, jakie będą enchanty. Jak będą jakieś dobre, to na pewno sobie zenchantujemy, a jak nie, to robimy enchanty na trzydzieści level, ponieważ możemy. E, Już możemy, ale nie chce mi się za bardzo tego robić. Znaczy, zrobię, no ale nie teraz. <laughs> Um, nie mamy węgla. No nie fajnie, to nie fajnie bardzo, bardzo źle. O, ajajaj, kurde, ajajaj. No nie najlepiej, nie najlepiej. Tutaj, mhm. No i się nie chcę tego nigdy przepalać. Co? Um. A dobra. Zawał, że już um umrę. Chociaż nie mogę umrzeć od razu, bo mam totem póki co, więc nie umrzemy tak szybko, mordy. Um, poszedłem do Oliwla zobaczyć, czy on ma chociaż troszkę węgla. Błagam, Oliwy. Serio? On patykami przepala? Przepala? Patykami? Mi się wydaje, że on wie, że te patyki długo nie przetrzymają, no ale okej. Okay. Boli to. Dobra. Jaki mam, jakim cudem mam zamiar to wbić? Jak sami wiecie, obok nas są villagerowie. Znaczy nie villagerowie, tylko wioska, bo nie wiem, czy villagerowie jeszcze tam są. Jak nie będzie, to jest dupa, nie wbiję najprawdopodobniej tego dzisiaj, ale jak będą, to chętnie bardzo wbiję.
Ho, ho, ho. Chodź, gruby, dawaj. O kurde. Dobry pajączek. O kurde. Grzeczny czworonóg. Albo ośmionóg, nie wiem, jak mam go nazwać. Chyba ośmionogi to są, nie? Się mnie o takie rzeczy nie pytajcie lepiej. Naprawdę, bo ja nie wiem, ja bym, będę informację podam najprawdopodobniej. To jest chyba ośmionóg pająki są. A tak, ośmionogami są. Dobra, mniejsza o to, lecimy już szybko tutaj. To, yy, pamiętajcie o subskrypcji, dzwoneczku. Yy, wtedy nie ominą was żadne filmy, jak będziecie mieć dzwoneczek. Polajkujcie ten film, udostępnijcie, jeżeli możecie. I chciałbym wam jeszcze jedno powiedzieć. Um, e, jeżeli możecie, to wbijcie na mojego TikToka Zaxi podłoga i ty. Um, tam też mam różne filmy, znaczy nie ma Minecraftowych, ale niedługo pojawi się nowy film. O kurde, co ja zrobił? Co ja zrobiłem? Ponieważ mam już uszykowany, tylko yy, może zróbmy to tak, o wiecie. Dobra, jak się już tutaj dopali to, to wtedy co się tam da. Patyk długo nie wytrzyma, co dla mnie dobre, bo patrzcie, już się patyk spalił i teraz mogę węgiel. Bo nie chciało mi się tego patyka mieć w E Q, dlatego to tak zrobiłem. Mhm. Dorobimy sobie trochę chleba w naszym przepięknym craftingu, przepięknie umiejscowionym. Oczywiście żartuję sobie, nie jest, nie jest źle umiejscowiony. Co ja za głupotę zrobiłem, nie wiem, ale coś mi się wydaje, że coś odwaliłem. Tylko co? Przecież ja książki mogę jeszcze zrobić. Tylko tutaj się robi książki, zapomniałbym. Mamy bookshelfa. No, mało, ale mało, ale jest. Mało, ale jest. Ale jest, więc ym, nie ma żadnych takich fajnych a, enchantów. Efficiency dwójki nie wezmę. No i właśnie to jest to, efficiency trójka. Jeżeli siadłaby z Unbreakingiem, to będzie coś przepięknego. Jak nie, to jesteśmy o trzy... No dobra, dajmy te dwa levele do tyłu, bo jednak ten jeden level opłaca się, gdyby, gdyby za jeden. Opłacało. A właśnie, może jeszcze sprawdźmy, co mamy na książkę. Protection dwójkę. To nie jest dobry enchant. Co mamy na klatę? Unbreaking to jest to, okej. Raz się żyje.
Naprawdę? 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 Co? Naprawdę? Tylko to siadło? Uff, kurde. Naprawdę? Nic, nic z tego. Ja w to nie mogę uwierzyć. Serio, szczerze, to teraz zmarnowałem trochę. Znaczy trochę, no bardzo dużo. No nie najlepiej, no nie najlepiej, ale bierzemy teraz swoją pszenicę sobie. Y, sobie pszenicę. Pszenicę biorę tylko dlatego, że no przyjdziemy sobie mięsa. Może też trochę trzciny, no wiem, że trzciny mi nie starczy, ale najwyżej może bym sobie pozbierał, jakby tam było, chociaż wątpię, więc nie wiem, po co tam trzcinę brałem. Ale fajnie, jakby farmerzy akurat sprzedawali tam emeraldy za siano, bo wtedy to by było coś po prostu przepięknego. Po prostu byłbym bardzo ucieszony. No i co innego mógłbym powiedzieć. Ale tam chyba nawet nie ma bookshelfiara, zapomniałem. Zapomniałem, sorka. Ja cię... Ja nie pytajcie, co, po co to brałem w takim razie nawet. Bo już mam trzy kolo... Cztery lamy! Patrzcie, robimy fajta. Albo dawajcie, trzy naraz lecimy. No trzech na jednego to banda łysego. Proszę państwa, to jest zacięta walka dwóch lam. Oj, doszedłem jedną. O, wygrała. Co? Ile ona miała jeszcze H P do tego? Ja się nie dosyć, że wygrała, to jeszcze miała pełno H P. Chyba tej trawy nie trafiłem. Tej krowy nie trafiłem. Niestety. Niestety. Albo stety. Coś mi się wydaje, że tu nie ma farmera. Co byłoby bardzo przykrą dla nas wiadomością, bo jest nam akurat on bardzo potrzebny. Więc jak nie będzie tu farmera, jesteśmy w czarnej dużej kieszeni, że tak powiem. No. No, to, to, to drugie. Ajajajaj. Jest lipa. Bo to nie jest farmer. To nie jest tym bardziej farmer. Mimo tego tam łysego, co se łazi, kurde, chillera, bomba. Chyba nie ma farmerów, więc chyba będę musiał ich zrobić. Bo oni, on mi się bardzo przyda, farmer, więc co, robimy profesjonalny crafting, tylko teraz wydaje mi się, że to robiło się tak. Jak się robił kompostownik?
Hej. A, no tak, jednej półpłytki oczywiście mi zawsze brakuje. Do czegoś. Zawsze mi półpłytki brakuje jakiejś, czy czegoś mi zawsze jednego brakuje. Każdy z nas tak raczej miał. Tylko nawet nie ruszam, bo to jest zielony. Jeżeli ktoś nie wie, zielony nigdy nie, nie daje profesji. Nie ma, nie może mieć po prostu profesji, on nie przyjmuje jej. To jest, nie jest dobrą wiadomością dla nas, no więc... O, ty, ty! Daj, bierz. To jest zielony, czy co? O! O nie, bo noc się robi i zdejmę mu wtedy temu jednemu. Żeby tą profesję miał, a ja chcę, żeby sprzedawał akurat to, co ja chcę. Dobra, kimniemy się tutaj. Dobra. Ja tu śpię. Dzisiaj ja tu śpię, byku. Dziękuję za um, łóżko. Błagam, bierz tą profesję ktoś. O! A no tak, po jednej nocy już się nie da mu zmienić profesji. Zmienić profesji się nie da. Po nocy. To jest ten zielony. Tak. No irytuje mnie. Irytuje mnie. To ten też jest zielony? Nie, każdy tu jest zielony. O! O, ziomal, jak będziesz miał pszenicę. Jestem, nie jestem w niebie. Ile? szesnaście emeraldów? To jest mega pożyteczne, więc to sobie biorę. To się kupuję tylko dlatego, że to jest dobre jedzenie. To jest dobre jedzenie. Mamy bloki, więc ziomek. Ziomek. Ja ci bardzo thank you. Ty jesteś jednak ziomal. Ty to jesteś. Fajny ziom, no nie? Błagam, nie znikaj. Nic cię, nic cię tam nie powinno zabić. Nie, bo się podpali. No, więc my idziemy po... Tutaj zresztą też coś jest. No, trochę tej... Trochę tych bloczków powinno być. No, to nie jest dużo, naprawdę, ale wierzcie mi, że muszę wam powiedzieć ciekawostkę o villagerach.
Wiecie, co najwięcej expa im daje? Znaczy nie expa, tylko co najbardziej ich... Yy... Co? Co? Czekajcie, jak się robi bloki melonu? A nie, nie da się. Ej. A, się nie da! No muszę chyba od niego wykupić to, tylko że to jest mega nieopłacalne. Jak sami widzicie, M, bo to trzy emerald Msy kosztuje. trzy Msy kosztuje. Ziomal, ziomal, ty jesteś fajny gościem, żebyś się tak trochę odczarował. To byłoby lepiej. Byłoby lepiej. Nie dosyć, że dla mnie, to jeszcze dla ciebie. Więc polecam, byś się odczarował. Znaczy nie odczarował, tylko wiecie, zresetował, czy jakoś tam. No bo byłoby to mega kozacko. A my robimy sam zapłon? Co? No kurde, ten creeper raz tu. Spalam te itemy, bo nie. O, mi nie są potrzebne. A tym zrobimy przejście. No. No, a tam jest fajna dziura, by Oliwia uwięzić tam kiedyś. Yy, na przykład, jak to zrobić? Pójść z nim na spacerek i go tam rzucić. Więc dobra, my lecimy. Ja wyrobię sobie watera, patrzcie jak to, patrzcie to, patrzcie to. No właśnie, ja jestem taki pro, że, że aż nie jestem pro. No. Logiczne? Logiczne. Ciekawe, czy krowy mogą się same respić? No, chyba powinny. Fajnie by było. Fajnie by było. Fajnie by było. Dawać. Dobra, ciebie przyspieszę, przyspieszymy, byś urósł i rozmnożył się stąd. No. Będą dwa małe bobo kolejne. I teraz następnym razem będą no dużo. No dużo. No więc chyba będzie fajnie. Nie no, będzie oczywiście, mordy. Dobra, bierzemy sobie to żelazo. To oto żelazo. Bierzemy też sobie, zrobimy co? Wszystko na kartki. Jesteśmy bogaci w końcu i zrobimy sobie książki.
No i jeszcze bookshelfy. Będzie na dwudziesty szósty chyba i na dwudziesty ósmy, jeżeli się nie mylę. A nie powinienem. Tak, na dwudziesty ósmy? No to, no to to jest dobrze. No to, aha, ja bez klaty cały czas wchodziłem, niebezpiecznie. Niebezpiecznie. Co ja zrobiłem? Łazić bez klaty. Niebezpiecznie. Nie, no nie będę jej zabijać, krowy już chciałem. Ale no nie zrobię tego. Nie zrobię tego. Nie jestem złym człowiekiem. Przecież no nie, nie jestem złym człowiekiem. Zrobiłem sobie takie coś. Hmm, więc co mamy tu? To damy jako śmieci, bo to rzeczywiście są śmieci. Mamy tu, o, to jest mega kozackie do jedzenia. Emeraldy tutaj, chyba tak, tak. I tutaj, a tą resztę sobie weźmiemy. No jednak jeszcze nie reszta. Ale crafting zrobiłbym sobie tutaj bliżej, bo jest to ważna rzecz. Nie chce mi się tu łazić co chwilę, żeby coś skraftować. No bez sensu, no. Więc yy, tak. No więc tak mi wystarczy. Chyba będziemy sobie jed- jednak dwa bloczki kobla, bo zobaczyć, co my tutaj, co my tutaj mamy. Co my tutaj mamy? Sharpness trójka, gdyby tak jadł, byłby fajny, szczerze, ale na miecz tylko. Tylko na miecz. Tylko na miecz, a na nic innego nie. Dobra, wiecie co? Bo my mamy ogólnie nadmiar diamentów. Mamy. Ogólnie to przydałby nam się, przydałaby nam się nowa część szkieletu, czyli klata? Dobra, odda... A, nie no. Szczerze, to chciałem klatę. Chciałem klatę, ale chciałem, a nie chcę. Znaczy, oczywiście, że bardzo mi potrzebna będzie. Do zrobienia, bo wiecie, żelazne itemy czasami mogą mieć inne enchanty niż na przykład yy, diamentowe. Przynajmniej u mnie tak nie było nieraz. Nieraz, więc gdyby było Protection trójka, byłbym bardzo ucieszony. E, to nie jest dobre enchant. To nie są dobre enchanty. Na, na dwudziesty ósmy to mi się nie opłaca totalnie. A tak szczerze mordy, to chciałem wam jedną rzecz powiedzieć, że na tym odcinku zrobiliśmy już wszystko, co chciałem zrobić. Więc chciałbym się z wami pożegnać bardzo serdecznie. Bajo! Pamiętajcie o subskrypcji z dzwoneczkiem, wbijajcie na mojego TikToka. Bajo, hej!